To jest moja zdezorientowana mina <laughs> i będzie jej w tym odcinku całkiem sporo. No dobra, teraz już lecimy pełną gębą w grę o tron, albo grę o mokasyny? Grę o kapelusz. Dobra, Westworld. Alea jak ta jest, jesteśmy już praktycznie w połowie, bo piąty odcinek właśnie za nami i obejrzałem go z taką mniej więcej reakcją. Zajebiście. Ale co ja przed chwilą obejrzałem? Prawie każda scena miała podwójne znaczenie albo jakąś ukrytą informację. To znaczy, no nie ukrytą, bo wypowiedzianą, ale no naprawdę musiałem to obejrzeć jeszcze drugi raz, na spokojnie, wsłuchując się dosłownie w każde słowo, które wypowiadał na przykład Hopkins w rozmowie z facetem w czerni, albo w ogóle co mówił Hopkins. No bo jak już przy ostatnim odcinku mówiłem, kilka całkiem interesujących teorii co do tych timeline'ów, czyli tego, jak w czasie dzieje się ta historia, krąży po necie i powiem wam szczerze, że jak ten odcinek się ogląda, w ogóle o tym nie myśląc, to jest takie, no fajny odcinek, fajnie gadają, ciekawy ten, ale jak się zacznie jakby implikować w własnej głowie, że te teorie są prawdziwe i nagle się zastanawiasz, czy on mówi jakąś anegdotę o tym człowieku, ale czy to się dzieje w przeszłości, czy w teraźniejszości, czy ta anegdota jest a propos tego, że on to już oglądał, bo to było wcześniej, albo był jednym z nich i teraz to wi... Podsumowując, jak już naprawdę, naprawdę przejrzałem ten odcinek, te rozmowy, myśląc o tej teorii, że ta historia Logana Williama jest sprzed trzydziestu lat i właśnie William jest tym facetem w czerni, to, to jest te trzydzieści lat później, dupa, wciąż nie wiem w ogóle, o co chodzi. Ale czy to nie jest wspaniałe od H B O, że dostajemy serial, który jest po prostu takim przeciwieństwem odmóżdżacza. Nakręcili go już ze dwa lata temu, przygotowywali te dwa lata, naprawdę zaangażowali po prostu świetnych aktorów, mają kupę hajsu na produkcję i specjalnie tak to sklecili te dziesięć odcinków, żebyśmy po każdym, jak przy grze o tron, do której ciągle nawiązuję, musieli myśleć i snuć teorię na wszystkie strony. No bo tak, po kolei. Rozmowa Hopkinsa z tym kolesiem, co wygląda jak westernowska wersja Pirata z Karaibów, to znaczy Barbarossy. I jakby najsmutniejsza rzecz, jaką Hopkins widział w życiu. Ta anegdotka o psie, który całe życie gonił, a jak dogonił, to nie wiedział, co zrobić. No to <laughs> oczywista aluzja do faceta w czerni, prawda? Ale co tak naprawdę nam to mówi? No nie wiem, no ja myślę, że facet w czerni będzie zadowolony, jak już osiągnie. Chociaż zaraz, chyba że tam tak naprawdę rzeczywiście nic nie ma, Jan nic nie zostawił. Jednak dogoni, to zrozumie, że całe życie zmarnował. Chyba to jednak ma sens. No i przy okazji faceta w czerni, fajnie, że zobaczyliśmy, jak potraktował człowieka jako praktycznie worek z krwią przenośny. A ten zaraz po swojej śmierci, już tam z dwie sceny później, jest gdzie? U Williama i Logana w tamtym miasteczku. I teraz pytanie a propos tych timeline. Czy to jest taki specjalnie zabieg w stylu ten go zabił, mija noc, naprawiają go, już jest znowu w tamtym storyline u nich? Czy serial specjalnie tak to pokazał, żebyśmy tak naprawdę nie mieli pewności, żebyśmy, no po prostu, żeby nie było wiadomo, czy w tą, czy w tę stronę.
Ale jest możliwość, że to było w ogóle niezależne, kurde, trzydzieści lat wcześniej, tak? Jest możliwość. Nie wiemy tego. To nie było takie oczywiste przejście jak Jon Snow i oczy małego dziecka w finale Gry o Tron. Nie, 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 nie. To, co jeszcze w tym odcinku mi się bardzo podoba i już w ogóle to, jak ten serial progresuje, że zaczynamy obserwować arki pewnych bohaterów. Patrzycie pewnie teraz w monitor z myślą, arki? Co to kurwa, Noe? Także szybkie wyjaśnienie takiego angielskiego sformułowania, które nie za bardzo wiem, jak po polsku powiedzieć, a po angielsku jest dosłownie trzyliterowe i bardzo fajne. Arc albo character arc to takie sformułowanie użyte w stosunku danego bohatera na przykład w książce lub w filmie, które oznacza jego drogę i przemianę na przestrzeni tego książki czy filmu. I właśnie tutaj obserwujemy przemianę na przykład Dolores, która niby jest tym hostem, niby ten, niby taka tak zwana damsel in distress, czyli e, kobieta, która wymaga ciągle ratunku, a tu nagle snap! Dlaczego? Odpalił jej się instynkt mordercy i takiego sharpshootera jak Clint Eastwood w trylogii Bez imienia, gdzie nagle walnęła czterech typów z miną po prostu zmrożoną. A kiedy to było? Jak William był w niebezpieczeństwie. Czyli zupełnie tak jak wtedy, kiedy Eddie złapał za nóż faceta w czerni, gdy ten zagroził Hopkinsowi. Dlaczego? Czy William ma coś wspólnego z Arnoldem? Czy host miał wbudowaną jakąś ochronę? Czy to takie zwykłe właśnie jej przemiana na zasadzie, że nie wiem, polubiła go, ale pytań coraz więcej. No i widzimy samą przemianę Williama, który z takiego, wiecie, co tam nic nie chciał i w ogóle był taki skromniutki, ten tego, nagle, kurczę, tutaj wiecie, pocałunek, mordowanie hostów, zostawienie swojego kumpla na pastwę losu. Ale wciąż myślę o Dolores, bo po prostu piękna aktorka, zaczynam się zakochiwać. Yy, miałem na myśli, że dobrze gra, a poza tym jej postać jest naprawdę fascynująca. No bo kolejne pytanie. Kim ona w zasadzie jest dla samego Hopkinsa? W tej rozmowie, co powiedział jej, że przyjaciółmi starymi? Ho, co to to nie. Miał na myśli, że wrogami? Że nienawidzą się? Dlaczego jej nie zniszczył? Bo moja pierwsza myśl była, że a, zapewne kobieta, która wyglądała jak Dolores, była na przykład żoną Hopkinsa. Tymczasem pewnie, nie wiem, zmarła czy odeszła, ale raczej zmarła i Arnold na przykład może zrobił z niej hosta na złość Hopkinsowi, albo nawet nie to, że na złość, tylko wiedząc, że będzie ten host, ta Dolores, takim aniołem zniszczenia w tym parku, będzie robić wszystko to, co zaprogramował jej Arnold, a Hopkins nie będzie miał serca jej się po prostu pozbyć. To wszystko może być totalna bzdura i tylko gdybanie, ale dlaczego Hopkins jej nie niszczy? Wiedząc, że ona raz na jakiś czas, że tak powiem, wiecie, schodzi na boczny tor ze swojej roli i w ogóle ciągle są jakieś problemy, jest najstarszym hostem i tak dalej. Dlaczego nie zniszczył? No zdezorientowanej twarzy mówiłem, że będzie w tym odcinku dużo, a jeszcze nawet nie doszliśmy do tego, czym są te jakieś laserki, które satelitarnie zbierają informacje dla kogoś poza parkiem. Czy to dla faceta w czerni, żeby on jakieś informacje dostawał właśnie i manipulował to, co się dzieje w środku? Czy to jacyś inni ludzie? Czy to Arnold?
<laughs> I cały czas myślę, że chyba jeszcze z jeden odcinek i autentycznie zrobię taki jeden odcinek poświęcony na to, na same teorie, zbliżając się do końca sezonu. No bo teraz mój umysł to już po prostu pff, naprawdę nie wiem. Napiszcie, co wy o tym sądzicie, jak wam brzmią te teorie z tymi różnymi timeline'ami i co w ogóle sądzicie, że się dzieje w tym cholernym serialu, który jest rzeczywiście zajebisty, ale dezorientujący. Bądźcie jak William z tego odcinka, postępujący gwałtownie, dajcie łapkę w górę, dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.